Super, dobrze, że jesteście. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o tym, co się stanie w ostatnim dniu ludzkości. Kto słuchał uważnie Ewangelii? I co się stanie?
Nie wiem.
No?
Słuchałam, ale słuchałam.
Nie wiem, ale słuchałam, a to już dobrze. Co się stanie w ostatnim dniu ludzkości? O czym mówi dzisiejsza Ewangelia? No kto z dzieci wie? No, wiesz czy nie wiesz?
Pan Bóg chyba postawił baranki i kozły jednych po prawej, a drugich po lewej.
Tak, Pan Bóg rozdzieli baranki i kozły, a może inaczej rozdzieli ludzi, którzy są tutaj porównani, i odbędzie się sąd Boży. I będzie tak, że na tym sądzie w ostatnim dniu ludzkości jedni dowiedzą się, że zostali zbawieni, że zostali przeznaczeni do tego, żeby być w Królestwie Pana Boga w niebie, a innym będzie groziło potępienie. Nie? To jest bardzo takie mocne słowo dzisiaj. Każdy by chciał trafić do nieba, bo w niebie będzie najlepiej. Apostoł mówi, że nikt sobie nawet nie jest w stanie wyobrazić, jak tam będzie pięknie, co będziemy mogli robić, kim będziemy, tak będzie wyglądało niebo. Każdy by chciał tam trafić, ale dzisiejsza Ewangelia przestrzega przed tym, że niektórym może grozić, że do nieba nie trafią. Ja powiem wam tak, przygotowałem dzisiaj coś takiego, co się nazywa bilet do nieba. Widzicie? Czarny taki i jakiś kolorowy, żółty, złoty. No. Bilet do nieba. Proszę mi powiedzieć, jakie znamy bilety? Co to jest w ogóle bilet? Kto mi powie?
Takie wejściówki na różne rzeczy.
Takie wejściówki na różne rzeczy. Na przykład na jakie rzeczy? Jakie możemy mieć bilety, Antoni?
Do kina.
Bilety do kina. O, no.
Na park wodny.
Na park wodny.
Do teatru.
Do teatru.
Na koncert.
No.
Do cyrku.
Gdzie jeszcze są bilety?
Na pociąg.
Bilety na pociąg. No, ma ktoś jeszcze jakieś pomysły?
Czasami do autobusu też.
W sumie chyba zawsze. Nie? Czasami jak się nie ma, to można mieć problem.
No właśnie, no.
Do samolotu.
Do samolotu, dokładnie. Jakby ktoś chciał lecieć gdzieś na Zanzibar, to musi kupić bilet samolotowy, który fachowo się nazywa chyba karta pokładowa. Tak mi się wydaje. Szymciu, masz jeszcze jakiś pomysł?
Karta na basen na przykład?
Bilet na basen. No, coś takiego jest. Oczywiście. Ja dzisiaj przygotowałem bilet do nieba. Z jednej strony ciemny, taki niefajny, a z drugiej strony jasny, myślę, że bardziej fajny. Dlaczego zrobiłem to w taki sposób? Bo są ludzie, którzy myślą, że jeśli popełnią grzechy, nie pójdą do nieba. Ale dzisiejsza Ewangelia nic nie mówi, że na sądzie Bożym będzie mowa tylko o grzechach. Czy ktoś słyszał coś o grzechach? Antoni, słyszałeś coś o grzechach w dzisiejszej Ewangelii?
Nie, tylko że ludzie nie czynili dobra drugim ludziom, czyli to też grzech.
To widać, że tata jest katechetą. Tak, nie, ale o samych grzechach nie było mowy, tak? Że ktoś coś źle zrobił, nie było mowy.
Nie.
No nie było mowy, nie? I to jest, zobaczcie, to jest takie ciekawe, ale za grzechy ludzi na krzyżu umarł Pan Jezus. Człowiek, i jak dzisiaj mówimy, cały wszechświat został odkupiony przez Pana Jezusa. Jeśli ktoś żałuje za swoje grzechy i jeśli ktoś przystąpi do spowiedzi świętej, gdzie się spowiadamy? W jakim miejscu? Jak się nazywa to narzędzie do spowiadania?
Nie wiem.
No, jak się nazywa to miejsce, gdzie się spowiada?
Konfesjonał.
Tak, jeśli ktoś w konfesjonale poprosi o odpuszczenie grzechów Pana Boga, to te grzechy zostają mu darowane. Dlatego, zobaczcie, ta część, potrzymaj, ta czarna część biletu do nieba może zostać oderwana i zniszczona. Bo Jezus odkupił grzechy na krzyżu, tak? Zostaje bilet do nieba, który będzie ważny tylko wtedy, gdy na tym bilecie będą napisane dobre uczynki. Jezus mówi, Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Jeśli na naszym bilecie do nieba wypiszemy nasze dobre czyny, to ten bilet będzie ważny. Jeśli nie, no to może być problem w tym ostatnim dniu ludzkości, tak? Zobaczcie, za tydzień rozpoczynamy Adwent, gdzie będziemy przychodzili na roraty i będziemy wypisywać serduszka z dobrymi uczynkami, tak? Pamiętacie, jak było w tamtym roku? Serduszka z dobrymi uczynkami, to każde z takich serduszek jest taką częścią biletu do nieba. Amen. Możecie wrócić na miejsce. Ja jeszcze tylko dosłownie w dwóch zdaniach do rodziców i troszkę starszych niż dzieci. Dzisiejsza liturgia słowa to przede wszystkim pierwsze czytanie, gdzie widzimy obraz króla, który jest pasterzem. Króla, który jest sędzią, będzie sądził, ale który jest pasterzem. To wpływa na nas, żebyśmy mieli dobry obraz Pana Boga. Bo są ludzie, którzy się boją Pana Boga, którzy mówią, bój się Boga. Nie chodzi o to, żeby się bać. Chodzi o to, żeby kochać Pana Boga i żeby kochać drugiego człowieka. To jest istotne. Bóg jest pasterzem owiec, a nie rzeźnikiem owiec. To jest zasadnicza różnica. Bóg, nawet jeśli osądza nas, jeśli mówi do serca człowieka prawdę o nim, to nie po to, żeby człowieka pogrążyć, ale żeby go podnieść, żeby go prowadzić. I druga rzecz to jest ta dzisiejsza Ewangelia, która w sumie chyba najbardziej dotyczy tych ludzi, którzy przez Ewangelię nie poznali Boga, którym nie została ogłoszona Ewangelia. Oni będą sądzeni na podstawie czynów miłości, bo do czynów miłości każdy jest zdolny. Żeby nakarmić głodnego, żeby napoić spragnionego, żeby odwiedzić chorego. Do tego każdy człowiek jest zdolny, do tego nie trzeba nie wiadomo czego. Wystarczy być człowiekiem. Ci, którzy z różnych przyczyn nie przyjęli Ewangelii, bo zostali zamknięci na nią, bo różne sytuacje, bo to, bo tamto, mogą być zbawieni, jeśli będą czynili dzieła miłości. I to jest istotne. Dzisiaj Bóg nam się przedstawia jako pasterz, który jest królem, i jako owca poraniona, biedna, tak jak słyszymy w księdze Ezechiela, zabłąkana.
To jest dzisiejszy obraz Pana Boga. Nasze zadanie na cały tydzień to jest patrzeć na Niego w taki sposób. I często wymagające naprawienia w sobie obrazu Pana Boga. Nie bój się Boga, kochaj Boga. Amen. Powstańmy teraz, bracia i siostry, i zanieśmy nasze prośby przed oblicze Pana. Prośmy Boga, aby te dzieci przez Chrzest Święty otrzymały godność dzieci Bożych. Ciebie prosimy. Prośmy, aby wszczepione jak latorośle w Chrystusa prawdziwy krzew win.